Marian, hej, jak tam twoje S E O? Podepnij mnie pod narzędzia do monitorowania ruchu, wiesz, Search Console, Analytics, sprawdzimy, jak ci idzie. Search Console? Wiesz co, chyba nie mam do tego dostępu. Uuu, ciekawe. Ale pytałeś o niego? Agencja mówi, że to ich narzędzia robocze i nie mogą mi dać dostępu, bo takie mają procedury. To dość dziwne. E, Jeśli tak się boją, zawsze mogą ci dać dostęp tylko do odczytu. No dobra, ale po co mi to, skoro widzę w tych raportach, co się dzieje? Wiesz, czasem raporty nie odpowiadają na wszystkie pytania. Na przykład na takie, jakie są realne dane o twoim ruchu. Ale o czym ty mówisz? Sugerujesz, że chcą mnie oszukać? Mm, Niekoniecznie. Mówię tylko, że powinieneś mieć dostęp i to bez żadnego problemu. A jeśli nie chcą ci go dać, to trochę mnie to martwi. To są twoje dane i twoja strona. Jak się opierają, to warto zapytać czemu. Hmm, no dobra, ale wiesz, ja i tak nic z tych danych nie rozumiem, więc polegałem na nich. Słuchaj, warto zawsze sprawdzać wykonawcę. Stary, ty się na tym znasz, ale mnie to w ogóle nie kręci. Nie interesują mnie te całe statystyki, przekierowania, indeksowanie, czy jak tam się to nazywa. Zlecam, płacę i mam z głowy. A że trzeba poczekać na efekt? No to czekam. Na efekt trzeba poczekać, to prawda, ale żeby sprawdzić czyjąś pracę, wcale nie musisz się w tym doktoryzować. Wystarczy, że wiesz, na co zwracać uwagę. A jak się tego szybko dowiem? Zostań ze mną tu na dłużej, to ci opowiem.